Pierwszy samochód dla młodego kierowcy? Jakie auto wybrać? Na co zwrócić uwagę? Przede wszystkim budżet. Weź pod uwagę nie tylko cenę auta, ale także wysokość składki ubezpieczenia. Stan techniczny. Obejrzyj auto z kimś, kto będzie potrafił Tobie doradzić. Nie wybieraj samochodu pod kątem modelu, a jego stanu technicznego, aby nie spędzać czasu na naprawach. Pojemność silnika. Nie zadziała tutaj zasada im większy, tym lepszy. Wręcz przeciwnie, miejskie auta z małym silnikiem oznaczają tańsze O C. Najwięcej zapłacą właściciele sportowych samochodów rozwijających duże prędkości. Roczny przebieg. Zasada jest prosta. Im bardziej wysuszone auto, im więcej kilometrów na liczniku, tym wyższa składka O C. Wiek auta. Zależność jest odwrotna niż w przypadku wieku kierowcy. Zazwyczaj im starsze auta, tym wyższa cena polisy. Wbrew pozorom kupno młodszego samochodu pozwoli nam zaoszczędzić co nieco. A Ty jakie planujesz auto zakupić po zdaniu prawka? Piszcie w komentarzach.